Przemysław Wipler na temat bezpieczeństwa.
Ja się nadaję do promowania prohibicji równie bardzo jak Rafał Trzaskowski do promowania pracowitości. Moim zdaniem jest to problem, który wynika z tego, że nie działa w zakresie, w którym powinna działać Straż Miejska i Policja. Jeżeli jest naruszana cisza nocna, jeżeli są burdy pod sklepami, jeżeli jest złe zachowanie, to powinny reagować służby do tego powołane. Brak zapewnienia bezpieczeństwa, zwłaszcza w Śródmieściu, powoduje, że pojawiają się tego rodzaju pomysły. Bezpieczeństwo w Warszawie to jest bezpieczeństwo kobiet, dziewcząt, które wieczorem chcą wracać do domu innym transportem niż transport publiczny, bo tego transportu nie ma i jadą z osobą, która nie ma zaświadczenia o niekaralności, nie zna języka polskiego, a często nie ma prawdziwego prawa jazdy. A większość przewoźników jeżdżących w Warszawie, i to jest zmiana, która zaszła za ośmiu lat ostatnich rządów Prawa i Sprawiedliwości i prezydentury Rafała Trzaskowskiego, to jest ten moment, w którym kobiety boją się jeździć samochodami i trzeba zmienić prawo w tym zakresie, żeby jeździli po prostu taksówkarze niekarani i znający język polski.